Rzeźki poranny spacerek. Oglądam sobie. Próbuję znaleźć jakieś zwierzątka, ale pewnie jeszcze śpią. Wczoraj rozmawialiśmy na temat niedźwiadków tutaj. Oczywiście są, nawet na tym rancho sobie urzędują. Jest super. Praktycznie mam już chyba coś czternaście tysięcy kilometrów przejechane od wyjazdu z Florydy. Generalnie parę rzeczy musimy w samochodach zrobić. <clears throat> Zwłaszcza, zwłaszcza w czerwonym. Idę ich budzić powoli, bo cała załoga śpi. Po wczorajszym... Wczoraj posiedzieliśmy troszkę dłużej. Zjedliśmy sobie coś tam, jakieś stejki zrobiliśmy. Posiedzieli, pogadali, a teraz cała załoga śpi. To jest dojazd, to jest dojazd do naszej kabiny. Ja w filmiku podam adres. Może się komuś przyda. Polecam. Jest super, jest klimat nieziemski, jest cisza, jest spokój. Nie ma internetu, nie ma zasięgu telefonicznego. Jest po prostu miejsce, <clears throat> pierwszorzędne miejsce do wypoczynku. Można się tu wybrać większą brygadą, ponieważ jest miejsca wystarczająco. Oni tu mają kilka kabin, poza tym mają jeszcze takie większe pomieszczenie, które się nazywa Lodge. I tam prawdopodobnie jest to budynek z ilomaś, z ilomaś pokojami. A tu nasze orły, legendy zaparkowane. Pora będzie dziadki umyć. Już od Prince George, który mamy za czterysta kilometrów, będziemy mogli myśleć, gdzieś szukać jakiejś myjni, bo wcześniej po prostu nie miało to najmniejszego sensu. Szum rzeczki. Piękne góry. Nic, tylko wypoczywać. No szkoda, że nie mają wolnego miejsca na jeszcze jeden dzień, bo byśmy tutaj chętnie zostali. No i po takich dróżkach też się jeździ. Żegnamy naszą kabinkę. Ach, jest dobrze.
Po lesie też trzeba troszkę pojeździć. Żegnamy rancho i walczymy dalej. Jakieś coś, a my sobie o, zaczynamy. Dobra, trzeba troszkę mu przygrzać. Coś pięknego. Dajemy. A to jeszcze nie koniec. No, ciekawe. Tutaj to chyba z piętnaście procent do góry, jak nie więcej. Góra zdobyta! Zobacz, od razu obrabiają je. O tam właśnie, tutaj Indianie właśnie łowią je. Zobaczcie. Patrz. Jakie sztuki ładne. Za jednym podebraniem. Zobaczymy, kto tutaj wyjdzie. Dobra, proszę. Co tam mamy? O, nie udało się. Dwie sztuki. Mamy dwie sztuki, a tam obrabiają. Albo coś zapisuje? Nie, zobacz, znakują je? Nie mam zielonego pojęcia. A tutaj mają przetokę w tym miejscu. O, nawet je widać ładnie. Sobie tam pływają. Proszę. O, jakiś śliczny. I proszę, i następny podbieraczek. I proszę, ile tym razem? A ze cztery. Wyrzucił je, bo chyba za małe. Tam następny. Wyrzuca je.
A tu co się udało? No udało się. Proszę. I wypuścił wszystkie. Nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi.
Nie ciągło.
Nie wiem.
Zobacz, jakie to musi być silne. Ta, ta ryba, jaka musi być silna, żeby w tym nurt, w tym nurcie podejść tutaj pod, pod te przetoki.
Tłumacz o rybach.
Nie!
Słucham.
Są wszędzie, patrz.
No jest tam, tak.
Wszędzie są.
No ale tam przy śluzie to ich jest naprawdę dużo. W czwartek wyjechaliśmy z Prince George. Kierujemy się prosto na południe w kierunku Vancouver. Do Vancouver mamy jakieś siedemset pięćdziesiąt kilometrów, więc postanowiliśmy, że podzielimy to na dwa. A dzisiaj zrobimy około trzysta pięćdziesiąt i zatrzymamy się gdzieś w połowie drogi. Jutro to samo. W sobotę dojedziemy tam resztę, która nam zostanie. Przy okazji w sobotę będziemy chcieli umyć samochody, bo jednak są mocno przykurzone. Wczoraj serwis, naprawy i w sobotę w Vancouver, a spotkanie w Polskim Domu Weterana, spotkanie z Polonią w niedzielę, a z soboty na niedzielę planujemy przejechać a, do Seattle. W niedzielę dołączy na, do nas z powrotem Kamil a, z Markiem i zjedziemy razem do Kalifornii. A przy okazji w niedzielę wybierzemy się do Muzeum Lotnictwa. Tak. Może nie dokładnie do Muzeum Lotnictwa, ale, ale do Muzeum Benninga. Także będzie ciekawie i prawdopodobnie będzie fajny filmik. A tu jakiś strażak stoi, człowiek wyczulony już na tym punkcie tych samochodów. No i tak to będzie wyglądało przez najbliższe dni. Wystartujemy w poniedziałek ze Seattle i od razu pojedziemy dalej na zachód do Pacific Coast Highway i tym, tą drogą nad samym Pacyfikiem zjedziemy do San Francisco. Tak to będzie wyglądało w ciągu naszych najbliższych dni.
No niestety my tak szybko jeździć nie możemy. <clears throat> Nie, niestety nie tymi samochodami. Jedziemy tak, średnia przejazdowa nasza to jest siedemdziesiąt pięć kilometrów, taką siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem, taką prędkość utrzymujemy. No moglibyśmy tutaj, dozwolona prędkość jest sto kilometrów, jak widzicie. No ale niestety nie możemy tyle wyciągnąć z tych samochodów. A chłopaki szaleją, zwłaszcza, zwłaszcza szaleją na pusto.